Co sądzisz o obecnym kontencie Fazy?
W sensie znam ich osobiście, w sensie tak, że gadałam z nimi. Podrywacze bym powiedziała, ale...
Podrywacze.
No, ale...
Jakim, jaką metodą próbowali poderwać?
No, patrząc się, nie powiem już gdzie, bo to trochę brzydko, ale...
A jakbyś miała powiedzieć, kto z nich wydaje się taki najbardziej sztuczny?
Ta, co ma blond włosy w okularach, ona ma taki głos, moim zdaniem, strasznie sztuczny.
Słuchaj, patrzysz na niego, jak byś oceniła go od zera do dziesięciu?
Jeden.
Okej, okej. A na przykład takiego Deichmana?
Myślę, że taka dwójka.
I podpowiedź, to nie jest, nie jest to Mata. Bo pewnie ci przyszedł do głowy pierwszy, to nie?
Nie, w ogóle.
Ja, taki żarcik. Słuchaj, w twoich rękach jest six-pack skarpetek z Nike. Jego cena regularna to sto trzydzieści złotych. No i zgadniesz jego cenę po przecenie, twój margines błędu to dyszka, no to zostają w twoich rękach.
siedemdziesiąt?
pięćdziesiąt sześć złotych, więc niestety nie mieścisz się, ale jest to cztery złote, ale cztery złote, więc powiedz mi, czy obserwujesz nasze profile.
O, miałam powiedzieć sześćdziesiąt. Obserwuję, no.
Pokaż. Jest, okej. No to słuchaj, może się nie zmieściłaś, ale z obserwację zostają one u ciebie.
Dziękuję bardzo.
Proszę.